Siemaneczko widzowie, z tej strony Misiek, a w dzisiejszym odcinku to robimy, to sprawdzamy Post Office'a, bo coś może dostałem, nie wiedziałem. O Boże. Uuu, trzy! Rekord, nigdy nie miałem. O! Mamy trzy nagrody. Pierwsza Kuku Clockman przez Piotrek 545645, pozdrawiam cię. Drugie 5 gemów przez H, K, A, B, E, B, Q, H, G, Q, G, Q. Więc dzięki serdecznie i pozdrawiam cię. I Time Crate'a od N, G, O, A, N, B, U, W, I. Nie ma normalnej. Więc dzięki wam za te wszystkie gify. Bardzo serdecznie dziękuję za te unity. Będzie do openingu i sobie teraz nawet otworzymy. A w ogóle macie mój... Sorry, mój nick to jest taki. O Boże, Boże, Boże. Jak chcecie mi wysłać, to wchodzicie tutaj, piszecie Jachu 3121. Nie Misiek, bo tylko mam tu Jachu 3121. Można coś wysłać. No i wysyłacie jakiś unit. Na przykład mój to będzie Leprechaun Cameraman. Możecie nawet dać gemy. Musicie mieć 100 coinów i wysyłacie. Akurat nie mogę wysłać sam do siebie, bo to byłoby over każdy by. Dobra, to otwieramy Time Crate'a. Boom. W ogóle już nie ma tego, więc... Alarm, legenda. G. A mogę sobie zostawić na gemy rozmienić, ale jak już dostałem, to mogę oczywiście otworzyć. Więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia. To był dzień drugi. Więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, widzowie.